5, 6, 7 minuty jakiejś pierwszej inicjatywy.
I podoba mi się, że Souli po prostu zaczął od dolnej części mapy, ale o tym później.
Albo i nie.
Od razu wjazd na dolną alejkę, to może wyglądać świetnie. Yashiro! No nie ma jak stąd uciec! Czy ganki są naprawdę tak proste? Podbicie jeszcze prawie trafione przez Marlona, ale Chipsy salwuje się tutaj ze swoim błyskiem. Coś niesamowitego.
Trzecia gra, trzeci per...
No wątpliwości w głowach zawodników Iron Wolves, którzy jednak muszą się odnaleźć na tej mapie, muszą wyjść do przodu, ale Kakan jest w opałach.
No już spalony błysk, z tego się nie da uciec, prawda? W żadnym wypadku. Kolejny gang, kolejne małe zwycięstwo, ale pojawiają się przeciwnicy.
I Saulius oraz Souli muszą coś tu zrobić. Rywale są tutaj bez narzędzia, ale po prostu są pod wieżą.
No nie.
Xoner miał też również kopniaka, więc Iron Wolves nie pomści swojego top lanera. Iron Wolves, bardzo cenne zagranie, prawdopodobnie je zobaczymy na powtórce.
Ciekaw jestem, co tam się tak naprawdę wydarzyło, bo akcja musiała być naprawdę gruba, skoro aż tyle czarów przywoływacza poszło w ruch, ale to może nie być koniec.
Co z midem w takim wypadku, bo zobaczmy, że jednak jest Perfect Execution również flash w wykonaniu Souliego i rozumieją, w końcu rozumieją zawodnicy Iron Wolves, że trzeba grać agresywnie, że trzeba dopychać i że trzeba atakować. Dar chyba już widziany w tym momencie, ale to zbyt daleko, chyba po prostu odpuszczą.
No i Xoner będzie podchodził, ale właśnie Souli przerywa recall, to jest tak istotne.
O.
To może być wielkie zagranie dla Iron Wolves, jeśli skontrują.
Kakan nie ma bestii.
Jeżeli by skontrowali, bo niby jest teleportacja, ale to jest po prostu zabójstwo, ucieczka, nie ma safeguarda, więc 1 za 1.
Ale nie wiem, czy tam po prostu Heshero nie podszedł za daleko, bo wydaje mi się, że Kali jest postacią, którą Salius potrafi operować i która robi różnicę sama, kiedy tylko się rozpędzi. Więc to złoto, które trafia na jego konto, to świetny omen, ale w międzyczasie pada Kakan!
No nie! No i Harpun jednak musi teraz na dolnej alejce również palić ten błysk. Wydaje mi się, że to przynajmniej jedno zabójstwo będzie, ale co się dzieje?
Czemu pada pod wieżą Kakan tak?
Jeden, drugi, trzeci, piąty play dla Harpuna, idzie na topa, jeszcze więcej złota. Owszem, Team SK Gaming nie miało wielkich przewag w early game'ie, ale o tym może później.
No bo podbicie tym razem trafia! I nie wiem, czy Saulius tutaj będzie mógł u tego
Och, ten
Flashował się
flasha!
łańcuch!
łańcuch!
No przykro mi bardzo, ale jak wilk, grzecznie udomowiony, zostaniesz osadzony.
Nie interesuje mnie to! Widzimy, że jeden summoner mniej. Podobało się to na pewno podejście od Eski. Oni przygotowują się nad objęciem kontroli nad rzeką. Tutaj może być problem, trochę są rozdzieleni. Marlon poza pozycją.
Solar Flare, który zatrzymuje Marlona, no ale ten no właśnie jest mimo wszystko całkiem tankowaty. A i tak to będzie wyłonione zabójstwo przez Iron Wolves.
Mrozku zostanie tutaj na topie. Przerwie ten recall, nie będzie tu teleportował, ale...
No to jest jednak dobre miejsce, żeby myśleć o potencjalnym zwycięstwie, panowie, pierwszej prawdziwej walce. Ale Baron wydaje się być trudny. To nie jest kompozycja, która go szybko robi, a teleportacje już się pojawiają.
I Marlon teraz złapany, to jest najważniejsze, czy szybko wyeliminują tam Ketcha, rzucają na niego wszystko i proszę bardzo, eliminacja faktycznie znaleziona, Keczero przerzuca rywala, lecz nie ma żadnych sojuszników! Iron Wolves, wreszcie okazja dla nich, potężne uderzenie od Seta, ten łapie rywali, Mrozku doskakuje, lecz obrażeń nie ma, ta rakieta
Harpun!
Harpun!
Szukasz tych obrażeń, ale niestety sam jesteś goniony przez Misia oraz małego Gnara. Pamiętajmy jednak, że ta walka zaczęła się znacznie gorzej!
On to ma, on to ma, on to ma, on to ma!
Kakan znajdzie w końcu killa i może nawet kolejnego, bo dobra, CCC tutaj wchodzi razem z Soulim. Są w stanie zemścić się za poprzednie mapy.
I Soul jeszcze go nie powinien odpuścić, szybkie recall i pójście na Nashora, może to jest opcja!
Och, panowie, panowie, jeszcze raz, no Team SK Gaming chyba troszeczkę...
Więc nie ma tutaj łatwego wejścia, chyba że Xoner znajdzie piękny combo na Lee Sinie.
O.
To taka warunkowa inicjacja i na pewno tutaj pewne możliwości będą mieli, ale to Iron Wolves musi popełnić błąd.
Bardzo dobry start! Kakan już w tym momencie może nie być w stanie walczyć, bo zresztą mały Gnar na listie, ale odpala się Yashiro i to może być również rozpędzona Zeri! Spójrzcie, co jest w stanie robić! Team SK Gaming wycofuje się, nie są w stanie walczyć, Powder bez resetu i dusza najprawdopodobniej dla Iron Wolves!
Ale Harpun ma cały czas rakiety, rywale na niskich poziomach zdrowia. To nie jest nadal darmowy teamfight. Potężny kryciat na Yashiro.
Ohoho.
Recole się pojawiają, Iron Wolves rozumieją, że nie mogą się spieszyć, muszą być ostrożni.
Ale to tylko trzech zawodników, mimo wszystko, no ta przewaga liczebna jednak o czymś świadczy, bo teleportacja też się pojawia, nawet druga!
Xeoner, pamiętajmy o tym, Lee Sin jest mistrzem.
Będzie chciał kraść.
O, chciał kraść, tutaj podchodzi, co będzie szansą?
Za wcześnie!
O!
Bierze Zeri, ale nie bierze Smoka!
Udało się jednak wziąć dwa zabójstwa, tak mało tam brakowało, walka się jednak dalej toczy i Kakan ponownie jest w stanie pozbawić życia Harpuna! Mrozku jest chyba zdany już sam na siebie! To może być początek pięknego powrotu! Pierwszy punkt!
Znalazł w międzyczasie i na linii, i w teamfightach. Teraz dobry ultimate, łatwa eliminacja, łatwy Nashor.
O!
Nie ma o tym mowy.
To się może źle skończyć, to może być chciwe.
O rany, kanapka z eski będzie robiona.
Pomysł niezły, ale no, czy jesteście w stanie przebić się do swojego bezpieczeństwa Team SK Gaming?
Nie mogą teraz opuścić i teraz no widzimy Get Excited, Jinx niespożytkowane. Z jednej strony Yashiro i Souli, z drugiej reszta watachy. Oni się czają na łowy.
Kakan domyka.
Jeszcze ta teleportacja, żeby znaleźć tę flankę, no czy się uda? Na pewno spowolniony Malron, również Hesher zostanie zatrzymany, Harpun i Mrozku, to wy musicie się stąd wydostać. Ale no panowie, mimo wszystko trochę czasu kupili.
Teraz jeszcze proszę bardzo podjeżdża tutaj Kakan, zdążył założyć Mega Gnara, więcej punktów zdrowia, ale Mrozku widzimy, że po prostu ucieka razem z Harpunem. Czy Wolf powinno gonić? Niekoniecznie, ale przede wszystkim przerywają Ricole. Teraz podjazd, trafiony kamień, Harpun ma flasza, będzie musiał go prawdopodobnie zagrać, podjeżdża już Souli!
Jest martwy, po prostu jest martwy i Iron Wolves w końcu pokazało nam kły na tej mapie.
5 sekund Harpun, 10 Heshero bez ulta.
Ale Harpun decyduje.
Naprawdę wiele wycierpieli już w tej serii, ale powiedzieli, że dość, temu koniec. Pokażemy wam, na co nas tak naprawdę stać. I kompozycje teamfightowe, kompozycje z twardym frontline'em działają ewidentnie. Ostateczna próba obrony ze strony Team SK Gaming, ale tutaj widzimy, że wilk zdecydowanie syty, owca nie do końca cała. Pierwsza mapa dla Iron Wolves w tej serii.
I pytanie, ile jeszcze takich nam zafundują, ponieważ przede wszystkim pytaliśmy, gdzie ich sukces, gdzie jest to moment?